Po długich namowach, rozmowach, prośbach, błaganiach w końcu mi ulegli. Pozwolili spróbować tego snowboardu, jak jazdy. Poszedłem z tatą do wypożyczalni, wypożyczyliśmy deskę, poszliśmy na stok. No już skracając historię całą, bo nie ma sensu dalej ciągnąć. Skończyło się to katastrofą dla mnie, nadwyrężone nadgarstki, zbite kolana, zbity tyłek. O nadwyrężonej, nadszarpniętej dumie dzieciaka już nie będę mówił. Rzuciłem to. Rzuciłem, powiedziałem, że to nie ma sensu w ogóle, to jest jakiś sport dla masochistów, wszyscy wolą sobie ból robić, siedzieć na stoku, mrozić sobie tyłek. Powiedziałem, nie, nie będę tego robił. Wróciłem do nart. Po 2 latach powiedziałem sobie, że kurczę, jeżeli inni mogą jeździć na snowboardzie, jeżeli potrafią, to dlaczego ja nie mogę? I przez ten cały czas, przez 2 lata czułem w środku taki niedosyt, taki, że nie udało mi się, że poddałem się i nie zrealizowałem tego swojego marzenia. Ale drugie podejście już trochę inaczej wyglądało. Powiedziałem sobie, że nie, że będę jeździł, tylko że ja się tego nauczę i ta deska, to tałatajstwo, na którym wszyscy jeżdżą i mają tyle frajdy, ja to pokonam, będę władcą deski. Udało mi się. Po około 2 tygodniach już nie miałem problemów z jazdą, sam sobie radziłem i przez cały czas chciałem robić progres, chciałem przesuwać tą granicę miejsc, w które mogłem pojechać, wiedząc, że jeżeli tam wjadę, to później ja wyjadę, a nie mnie wywiozą helikopterem albo skuterem. Tym ostatecznym miejscem, w którym chciałem pojechać, było właśnie jazda poza trasą. Była to dzicz, był las, świeży śnieg. I gdy w końcu nadszedł ten moment, w którym poczułem, mogę, jestem w stanie to zrobić, no, zrobiłem to. Pojechałem poza trasę i po jakimś czasie zatrzymałem się, rozejrzałem się i ujrzałem coś takiego. Wokół nie było nikogo. Była absolutna cisza, nie wiał wiatr, było słonecznie. Stojąc na tym miejscu, zauważyłem te masywy górskie, wielkie góry, które przewyższają człowieka setki tysięcy razy. I my czujemy się przy nich tacy mali. I wtedy zrozumiałem jedną rzecz. W psychologii funkcjonuje takie stwierdzenie błysku. Błysk to jest taki moment, w którym zauważamy coś, co było już oczywiste, widoczne od wielu, wielu lat, ale w tym momencie patrzymy na to zupełnie z innej strony. Ja wtedy właśnie zauważyłem to, że to nie my jakby sobie tą górę podporządkowaliśmy, budując na niej stoki i wyciągi, tylko to góra nam pozwoliła na nią wejść i z niej korzystać. Jak o tutaj na tym zdjęciu nie widać, że wyciągi są wszędzie, tak? Tylko są w niektórych miejscach. Miejscach, gdzie było który można po prostu zbudować. I to mnie przynajmniej spowodowało, że zastanowiłem się nad tym i zadałem sobie takie pytanie, co jeśli tych gór, no i tutaj w połączeniu z zimą nie będzie, ponieważ razem te dwie rzeczy, góry i zima, są dla ludzi, no w tym dla mnie, źródłem inspiracji, życia i jest możliwością do realizowania swojej pasji. I zadałem sobie takie dwa pytania. Tak jak mówiłem wcześniej, co jeśli tego nie będzie, a drugie, co ja, jako osoba, której to dotyczy, mogę zrobić? Ja osobiście. Na szczęście nie byłem jedyną osobą, która zadała sobie takie pytania. Jest jeszcze taki człowiek, nazywa się Jeremy Jones, który powołał do życia, też kierowany miłością do snowboardu, do zimy, powołał do życia organizację, która zrzesza osoby, których ten problem dotyczy, które jeżdżą właśnie na snowboardzie, i widzą problem globalnego ocieplenia jako to, coś im zabiera, tą cząstkę, tą zimę, która pozwala im na realizację swojej pasji. Czym się różni ta organizacja, którą on powołał do życia, od innych, które widzimy na co dzień? Jesteśmy gdzieś, nie wiem, w galerii handlowej albo w szkole. I na przykład, nie wiem, stoją pojemniki z napisem zbieram nakrętki. Chodzą ludzie, zbieram pieniądze. Na co? Na ochronę środowiska. No okej, dobra, to mam trochę, wspomogę. Ale czy zastanawiacie się, jeżeli bierzecie udział w takich akcjach, wspomagacie, co mi to daje? Co ja, udzielając się, przez to zyskuję? Jestem przekonany, że każdy z was tutaj ma swoją pasję. Czy to jest czytanie książek, czy to jest jazda w moim przypadku na snowboardzie, czy jazda na rowerze, bieganie, cokolwiek. I tą swoją pasję możecie realizować dzięki naturze. Prosty przykład. Wszyscy czytacie książki, kochacie czytać książki. Nie ma natury, nie natura, nie ma drzew. Nie ma drzew, nie ma papieru, nie ma papieru, nie ma książek, nie ma książek, nie ma waszej pasji, tak? I wtedy zadacie sobie takie pytanie, co ja mogę zrobić, żeby uchronić, żeby nie dopuścić do tego, żeby w przypadku książek, żeby to zniknęło. Próbujecie znaleźć jakieś akcje, organizacje, które się właśnie tym zajmują, na przykład sadzeniem drzew, tak? Będąc motywowani tym, że działacie dla siebie, chcecie w pewnym sensie zrobić sobie dobrze, bardziej się angażujecie, macie większy power do pracy i I chcecie to robić. Ja tutaj dzisiaj przyszedłem, żeby was namówić do jednej rzeczy, żebyście się stali takimi ekologicznymi egoistami. Żeby właśnie patrzeć na otaczającą was naturę przez pryzmat swojej pasji, tak? I myśleć o tym, co ja mogę zrobić, żeby to uchronić, żebym ja mógł cały czas tą swoją pasję wypełniać. I następnym razem, jeżeli będziecie czytać książki, jeździć na snowboardzie, na rowerze, biegać, zatrzymajcie się w pewnym momencie, spójrzcie dookoła i zadajcie sobie takie pytanie, te dwa pytania, które ja zadałem sobie też stojąc w tamtym miejscu. Co jeśli tego zabraknie i jak ja mogę temu zapobiec? Dziękuję.